Kalambur i Kalaczakra to dwa wyjątkowe miejsca na kulturalnej mapie Wrocławia. Możecie tutaj zaspokoić pragnienia nie tylko ciała, ale i też duszy.
Kalambur założył w pięćdziesiątym siódmym roku Bogusław Litwiniec, mój ojciec. Na początku lat sześćdziesiątych na ulicy Kuźniczej dwadzieścia dziewięć A, gdzie kiedyś była tutaj stołówka Caritasu, zaskłotował tato ten budynek i na pierwszym piętrze tutaj za, założył teatr, który w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych był taką kultową placówką kultury w mieście. No, był, jak wiadomo, był wtedy Grotowski, był Tomaszewski z pantomimą i był Kalambur. To bohemiczne, bardzo kultowe, taka mekka artystów, plastyków, malarzy, poetów, muzyków. Tutaj się jakby, gdzie wszystko wtedy było szare i nudne i nikt nie chodził po ulicy, to tutaj na Kuźniczej tętniło życie artystyczne. W osiemdziesiątym drugim roku, czy nawet pierwszym, e, tutaj był sklep spożywczy, a tutaj był sklep mięsny. Tato sobie wymyślił, że zbuduje taką kawiarnię secesyjną w stylu wiedeńskim. I zbudował. I ta kawiarnia była takim jakby kolejnym dzieckiem, kolejnym etapem rozwoju takiej rodziny kalamburowej, która oczywiście przyciągnęła do siebie to wszystko, co miał Kalambur, czyli artystów wszelakiej maści i wszelakiego rodzaju. Kalambur od roku ma młodszą siostrę, Kalaczakrę. Ponieważ my jesteśmy też silnie nastawieni na propagowanie wegetariańskiego trybu życia i w ogóle ekologii, to Kalaczakra jest taką właśnie młodszą siostrą, która przyniosła taki świeży powiew temu, można powiedzieć, już takiemu dekadenckiemu kalamburowi. Kalaczakra jest dla niepalących, w Kalaczakrze są pyszne herbatki, kawki, ciasteczka wegańskie. Kalaczakra rozdaje dwieście darmowych obiadów w każdy piątek o trzynastej razem z ludźmi Hare Krishna na ulicy tutaj. Jest to miejsce otwarte na poglądy, otwarte na ludzi, otwarte na świat. Także tutaj się może zdarzyć wszystko. Tutaj nie ma jakichś specjalnych ram, nie ma barier, że czegoś nie wolno. Tutaj generalnie wszystko można, nie? Po to to jest to miejsce. I to wydaje, to wydaje mi się jest najważniejsze i to jest to, co odróżnia Kalambur od, od reszty podobnych może miejsc lub barów lub kawiarni we Wrocławiu.
Według starożytnego kalendarza Majów koniec świata przypada na dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Przepowiednia ta spełnia się w najnowszej produkcji Rolanda Emmericha, który to zresztą już w swoich wcześniejszych obrazach siał globalne zniszczenie. Naprawdę świetne efekty specjalne. I to chyba jedyna dobra rzecz, którą mogę powiedzieć o tym filmie. Banalne dialogi, groteskowe postaci, komediowe wręcz sytuacje rażą na każdym kroku. To nie tylko film katastroficzny, ale i totalna katastrofa. Jest taki jeden dzień w roku, kiedy wszyscy, i ci mniejsi, i ci trochę więksi, muszą mieć uśmiech od ucha do ucha. Dzisiaj sprawdzamy, jak bardzo życzliwi są wrocławianie.
Są życzliwi, są, są przyjemni, lubię z nimi imprezować.
Myślę, że na tle innych jakichś tam narodowości są dosyć życzliwi wobec siebie. No gościnni są bardzo.
Obcokrajowców tak, lecz dla samych Polaków może nie za bardzo.
When I'm in Poland, and people are very, very nice to me and helping me a lot.
Ragamuffin to gatunek muzyki dancehall powstały na Jamajce w latach osiemdziesiątych. Jego mocny przekaz jest często krytyką polityki, nietolerancji czy niesprawiedliwości. Jednym z przedstawicieli polskiego ragga jest Pablo Paweł, którego debiutancki album Telechon wypełniony jest błyskotliwym freestylem, który stał się już znakiem rozpoznawczym artysty. Weekend zacznijcie wielkim muzycznym uderzeniem legendy polskiego rocka, piątkowym występem zespołu Dżem w Wytwórni Filmów Fabularnych. I nie oddalajcie się za bardzo, bo zanim zdążą opaść emocje, w tym samym miejscu zagra Acid Drinkers supportowany przez kapelę Hunter. Również w sobotę, ale w zupełnie innym klimacie, możecie rozerwać się w klubie P jeden, gdzie w ramach międzynarodowej trasy wyborowej grupa Show Bar tanecznie zaprezentuje umiejętności barmańskie. Tego samego dnia rozpoczyna się druga edycja festiwalu ambientalnego promującego ambitną muzykę elektroniczną. Nietuzinkowi artyści pokażą się między innymi na Włodkowica dwadzieścia jeden. Natomiast w mikołajkowy wieczór kabaret Ani Mru Mru do łez rozbawi nas w Teatrze Muzycznym Capitol. Chyba że niedzielę wolicie spędzić w rytmie hip-hopu. Wybierzcie się do strefy W Z, gdzie wystąpią Grubson oraz Pocahontas.